Siemanko, siemanko, witam was bardzo serdecznie w Payday 2. Dzisiaj ze mną jest Seba.
Minecraft.
Dzisiaj ze mną jest Rocyf,
Elo!
któremu nie ma nika. I dzisiaj zagramy se w takim składzie, z takim inwentory.
I w ogóle nie dość, że nie mam nika, to jeszcze mi kurczę wszystko zniknęło. Miałem dużo tych rzeczy, a teraz nie mam nic.
Nie mamy nic. No i ogólnie strzelcie łapę suba dzwona. Dzisiaj robimy sobie Shadow Rain.
Ty, dlaczego ja mam pierwszy level?
No bo masz pierwszy level, no trudno.
Ale miałem przecież 10 czy 15.
Ale pamiętaj, że Payday jest też na dysku w plikach.
O matko boska.
Tak samo jak Minecraft i tak dalej.
Aha, czyli straciłem wszystko,
Minecraft.
Tak.
zajebiście.
Dobra, lecimy Boeing Point tym razem, bo tamtego się nie dało. Więc lecimy, panowie, to, bo jakby inaczej. Dobra, jesteśmy, jak widzicie, widzowie. O, to jest na głośno wpadł, jak widzicie. O kurwa. Nie wiem, czy to jest DLC, czy to jest normalnie, ale...
Co będziemy opowiadać?
Dobra, a kupuję Ammo Baga, kupuję nam Doktor Baga. W razie W. Tego chyba nie graj, cachę, co to jest? A, kupmy sobie granatę. No i mamy wszystko chyba, nie? Dobra.
Czekaj, ja wezmę first, nie, wezmę Amoba, a dobra, czyli nie brać nic takiego.
Wszystko kupiłem. Ale już wszystko kupiłem, wszystko kupiłem. Okej, także zaczynamy. Ready! I nie wiem, co to jest za napad, więc...
Jest na pewno na hardzie.
No tak, no wiadomo, na hardzie lecimy. A hard jest jak normal praktycznie. Ło, gdzie my jesteśmy, panowie? Ty my na spadochronach
Na Syberii.
Nie wiem.
lecimy!
Jesteśmy na Syberii, nie?
Co jest? Spadochrony.
Kurwa! Ej, panowie, spadłem. <laughs>
Ty, to jest jakiś Battle Royale.
Weź mnie ktoś podnieść, bo spadłem trochę.
Ty, co jest? Strzelają.
Jak my chyba w PUBG gramy. Dobra, idziemy, panowie, za mną, szybko! Szybko, panowie!
Ej, za nami strzelają w nas, kurde.
Z każdych stron są. Dobra, robimy ich.
Nawalajcie mi, jakby do jakiejś Rosji przyjechaliśmy. Dobra, biorę to, biorę tą torebkę. Mam to! Dobra, amunicję sobie wezmę. Gdzie był doktor Bak? To się przy okazji wyleczę jeszcze. Tam jest doktor Bak.
O, luj.
Rocy, przeczytaj, co jest na górze.
Hakuję komputera.
A, nie mogę przyładować.
Dobra, idę do was, panowie, już. Mam C4 jak coś.
Zhakowałem tego komputera.
Co to jest za jakieś wyrzutnie rakiet, kurwa?
Właśnie ja to zhakowałem.
Ej, no oni mają jakieś rosyjskie tarcze niezniszczalne.
O kurłancka.
Wiesz, co się robi? Pa.
Od tyłu ich podchodzisz i walisz ich, kurwa.
Od tyłu.
Rosjanie. Lamusy chyba jakieś.
Właśnie, to jest to samo co z pancerzem czołgu. Od tyłu musisz zajechać, żeby przebić.
Ruski z CS-a.
Coś tak czuję, że ten napad będzie zajebisty, panowie.
Ej, to są właśnie te ruski z CS-a, które zawsze się prują, że nie umiemy grać.
Uważaj, bo paralizatory są najgorsze, bo one nas łapią i chcą was... Kurwa, trzeba od tyłu tych frajerów brać. Myk z frajerów od noza. Myk, panowie. Szysz!
Ui, over, cover, cover.
Ej, ja już widzę tą miniaturkę, co nie? Seby mordy gdzieś tam w spadochronu przykleję.
<laughs> Nie.
O nie, to jakiś mutant. Rusek.
Tak. Mutanta to masz w The Forest.
Co jest? Dlaczego mi ten, znaczy...
Co jest? Sparaliżowała mnie małpa. W krzaki wpadłem.
No co za głupi terroryści, weź Seba go zabij.
No nie, no co za...
Dobra, żyjemy, dobrze jest. Psiu, ammo bag.
Ruscy terroryści.
Gdzie jest ammo bag? Tutaj jest. A to granaty są, dobra.
Gdzie?
Nie mam amunicji.
Dobra, biorę amunicję, ammo bag. Ej, bo zaraz rakietnica nam tam wystrzeli, czy to tam, nie wiem, co to jest w ogóle. O, będzie, patrzcie, gdzie jest ta wyrzutnia rakiet. Dobra, jest.
Ej, a można zamienić broń jakoś?
Dobra, co teraz z tą rakietnicą? Gdzie jest druga przeciwlotnicza maszyna? Chodźcie panowie, gdzie jest druga maszyna? Szukajcie jej. Druga maszyna.
Nie wiem.
O, mam kolejną.
Gdzie?
Gdzieś w głąb tego.
Znalazłeś drugą?
Tutaj trzeba C4 podłożyć i rozwalić.
Dobra, już mam te czwórki, lecę. Myk z karabinku maszynowego! Panowie, dobra, pilnujcie mnie panowie, ja będę to robił.
O nie, jakie...
Rozpieprzyć to gówno!
Ja życia nie mam, ja zaraz umieram.
Tam jest bag, nie, backdoor bag jestem jak coś. Trzymaj się za kimś, nie wiem. Dobra, granaty podkładamy, panowie. Robimy tych lamusów, co nie, Seba?
Dokładnie.
Napad na Rosjana! Na pan dzieciaczka napadamy w Rosji.
Tak.
Uważajcie, bo pierdzielnie!
No kurde, trzeba się odsunąć.
Uuu, poleciało w piździec, panowie.
No co jest? Co, kto mnie strzela, ty? Ej, help. Dawno w to nie grałem, nie czepiaj się.
Dobra, chodźcie. Dobra, chodźcie panowie, tam jest doktor Bug, to się wyleczysz. A nie, nie ma doktor Buga.
No to...
Jest.
Ała, umieram.
Seba cię będzie ekskurtował. Ja idę po granaty, idę po tego.
Nie ma first aid kit?
Dobra, biorę sobie granaty, biorę sobie ammo, a dobra, idziemy. Już możemy iść, panowie, chodźcie. Dobra, leci granat, patrzcie panowie, będzie rozsadzane będzie. Patrzcie, będzie strzelane z rakiet, panowie, chodźcie tu do mnie.
Gdzie jesteś?
Napieprzamy! Rosjanin. No strzel w to. No, tak się bija, panowie! Do Rosjanek. No, myk, myk, lecimy, panowie.
No.
Myk na grubo. Ale fajna muzyka jest, nie? Dobra, na górę, panowie, chodźcie za mną szybciutko. Myk, lamusa. Ej, to jest atomówka! Ej, panowie, atomówkę będziemy rozpieprzać, patrzcie. Ale będzie wybuch, panowie.
Ała, gdzie? No i zabili mnie fajnie.
<laughs> Szybko idziemy po niego. Gdzie on tam padł? A, tutaj padłeś.
Za tobą.
A, dobra. Ale HP będziesz miał, jak się zrespisz.
Tylko pamiętaj, że jak 3 razy padniesz, to jesteś w więzieniu. Dobra, teraz musimy chronić, panowie, to. Więc chowajcie się i...
Ej, no co jest?
Bo oni z każdej strony tu wbijają. I na górze też mogą być. Dobra, czekamy, panowie, teraz tutaj. Seba, gdzie ty jesteś?
Tutaj, za tobą.
A ty tam się schować. Dobra pomysł, żeby tam się schować. Dobra kampa tu jest. Tam, czekaj, ja idę do Rocyfa. Ja to mam givera taką, że mogę napierdzielać 100 na godzinę. Pyk, frajerów! Jak tam bombara, Seba?
Dobrze. Wchodzą jak do siebie.
Dobra, może amobaga tu dam, co?
To dawaj.
A daję to amobaga, chodźcie panowie, jak chce ktoś.
O, akurat nie mam amunicji już.
Dobra, ja też nie mam akurat.
Bomba.
Dawaj, stawiaj działko, tylko nie tutaj, tutaj w środku postaw. No skąd wy się tu bierzecie, lamusy? O, granat! Ała!
Ej, to uciekamy już, czy nie?
Nie, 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 czekamy, musimy chronić. Jak masz tutaj taką tarczę, to znaczy trzeba chronić tą bombę. Tam ich trochę podchodzi. Pyk!
O kurde.
Seba, idź stamtąd. Ej, to pierdziele ta bomba przy nas?
Tak.
Wow, ale rąbnęło, panowie! I co teraz?
Kurde, ej, ginę chyba.
Chodź tu, Seba.
Get down into labs.
Dobra, na dół musimy iść, Seba, chodź tutaj.
Ała, umarłem. Znowu.
Seba, chodź tutaj.
Pełno ich tu jest, ja nie mam jeszcze amunicji.
Help me, gdzie jesteście?
A gdzie ty pa...
Do jakiegoś bunkru uciekłem.
No nie, no co za debile, no.
A gdzie jest Rocyf w ogóle? Gdzie on poszedł?
No uśmiercę ich zaraz.
Ty na dwór poszłeś? Dobra, tutaj do bunkra chodź.
Czekaj.
What the heck? Co jest grane?
Wow.
Chodź tu. <laughs> Aha, zabiliście tego.
Zabiłem go.
<laughs> Normalnego człowieka.
Ej, jak my w jakimś laboratorium jesteśmy powalonym, panowie.
No właśnie o to chodzi.
Dobra, chodźcie, panowie, idziemy.
O, to są te muzułmany, chodźcie, zabijemy.
Ej, tu są gazy jakieś nieczyste.
No jakiś Rusek gada.
Nie zabijajcie cywili, bo hajs tracimy, co ja zrobiłem i zabiłem cywila.
A jak odróżnić cywila?
Ej, gaz stopet, musimy znaleźć coś, żeby gaz zastopować. Ale nie, bo serio, tam jest gaz i trzeba go wyłączyć jakoś. No nie zabijajcie cywili.
Nie wiem jak.
Szukajcie wyłącznika gazu. Ej, gdzie to może być O! Mam chyba Q Kate's card.
No nie.
Mam kartę, tylko gdzie ją włożyć, żeby wyłączyć tego?
Ja mam tego. O, hold to run off gas.
Okej, mam, gdzie to jest? Gdzie to jest? Pokaż, pokaż, pokaż.
Mam tutaj, wyłączam gaz.
Dobra, dawaj. O, dobra. Nice. U, panowie, dobra, idziemy, chodźcie. Myk. A to chyba z DLC my robimy tą misję. Co to jest? Jakiś skaner. Ej, co my mamy tu położyć, panowie, niby?
Ma ktoś jakąś walizkę czy coś pod G?
Nie.
Co?
Obiekt do zeskanowania.
Dobra, szukamy obiekt do zeskanowania. Ej, niby. A tutaj, patrzcie! Ja mam kartę, panowie! Patrzcie, wchodzimy tutaj, serwerownia. A czekaj, co tu jest? A co jest niby w tej serwerowni, halo?
Nie wiem, jakieś dyski SSD 20-terabajtowe.
No właśnie widzę. Gra, ej! Panowie, chodźcie tutaj. A to nic nie naukowcy czasami są. O! Naukowca! Patrzcie! Panowie, chodźcie! Czemu wy się nie odzywacie?
O, mam to, mam ten, mam case. Dobra, idziemy.
Ale nie case'a, to człowieka było trzeba przyprowadzić, chłopie.
A ja mam case.
No ja też...
Ała!
A jestem koło Rocyfa, to akurat go podniosę. Siema.
O nie, leżę i granata po ciebie rzuciłem.
Słyszałem, Seba właśnie mi w oczy tym walnąłeś. Dobra, żyję i do Seby teraz trzeba podnieść go. Bot go podniesie, chodź, idziemy ten test oddać cały. Ach, te misje. Takie dziwne. Dobra, myk! Patrzcie, myk, panowie! Myk. Dobra, i włączę to.
A, to trzeba teraz kliknąć. Ja też.
Myk. Ale to fajne jest, jak to się fajnie skanuje. I jakieś zdjęcia robimy jakimś chłopowi. Do czego nam to jest potrzebne, panowie? Da, trzeba go teraz chronić, trzeba go teraz chronić, panowie.
Do niczego.
Chronimy go to trochę za dużo.
Dobra, ja za chwilę wracam.
No Seba! Ale może byś tu przyszedł, jak już zaraz wracasz.
Mam jakąś paczkę, nie wiem, co to jest, ale...
O kurde, ile ich tu jest? Dobra, przedrę się przez nich, kurwa, 20. Leżę.
Seba.
Miałem iść po działko, <laughs> ale się przewróciłem.
Cześć, pójdę z tobą. Rocyf tam dopilnuje, popilnuje go. Dobra, idź po działko z botem, weź go botem.
Ej, bo już koniec, dawaj, help me.
Idę do ciebie. Do niego pójdziemy.
Ja już jestem obok niego.
Ej, trzeba drugi raz skanować.
No to dawaj go.
Bo pilnować trzeba, no czekam właśnie.
Dobra, to ja będę tutaj pilnował z Rocyfem, a on niech tam idzie po...
Projekt chroń skaner. Project the Scanner, czyli chroń bezpieczeństwo.
O, Seba ma działko, wow!
Kurde, dużo ich, dobra, robię.
Dawaj tu Seba, szybko.
Chyba znowu leżę.
Podniesie cię bot chyba, nie? Bo jest obok ciebie, tak.
Jeżeli będzie chciał.
Nie wiem, co to za torba, ale ją mam, patrz.
Nie wywal to, bo to jest ciało, to jest ciało.
Już nie mam.
No znowu.
Seba, ale czy ty możesz?
O. O dobra, idę do was, tylko nie wiem, czy przeżyję znowu.
Ej, ale fajna misja, nie? W miarę. Zobaczymy, jak to się potoczy dalej. O, Seba, postaw tu działko, Seba, tutaj na wejść. O, tu postaw działko, tu.
Allah Akbar!
Postaw tu działko, gdzie ja stoję.
Już postawiłem.
Gdzie?
Tu.
Dobra, i tak niech nas broni. O, drugie ciało trzeba, dobra, to akurat mam tutaj drugie ciało.
Widzisz, jak dobrze.
Pik! No.
Po co nam w ogóle ci ludzie jacyś opętani? No i dobra, tak to się można bronić, nie?
Ej, mi też będzie robiło <laughs> zdjęcia.
Dawno już nie miałeś, co nie?
No, zobacz, jak mnie skanuje ładnie.
<laughs> Boże, Seba dojada do tego.
One pack.
A oni swoich zabierają, zauważyłem, leczą.
Miejsce.
Ale robię oro! Oho, zero ammo, zostało mi tylko Uzi. Prąd muszę włączyć.
Dobra, rzucam bombę.
Wow, zdążyłem!
No, żeś wlazł w nią, dokładnie.
Ty żyjesz? Gdzie ty jesteś?
Zabili mnie.
A gdzieś ty był, że zabili cię?
Nie wiem, wybuchło coś przede mną.
No i chłop za kratami jest, no! Czemu tam gdzieś poszłeś?
Nie, w sensie coś mi wybuchło przed twarzą.
A, dobra. Ale się zrespisz, jak dopóki my żyjemy, to ty żyjesz, tylko się zrespisz za kilkanaście minut. My już, Seba już nie raz padał, co nie, Seba?
No.
A, fajnie było.
Amunicji, czekaj. A amunicję to trzeba wziąć od leżących ciał. Myk. Dobra, biorę następne ciało. Leżeć, frajerzy! Myk, po więcej ciał trzeba leczyć. Dobra, wziąłem serwerownię, panowie. Można lecieć. Tylko się przeładuję.
A Ternosa?
Ej, piszę, SA.
Tak, no. Serwery Aternosa!
Secure the server, czyli musicie chronić serwery.
No tamtego typa z tarczą nie zabijemy, czekaj, ja mam pomysł dobry.
Chodźcie, panowie, może byście mnie chronili, ja tutaj serwer niosę.
O kurde, nie mam już tego.
Ej, ja nie wiem, gdzie iść, panowie.
O nie, to jest ten, jak on się ten, który
Seba, zrespiłeś się! No i Seba zdechnie znowu.
paralizatorem mnie. No.
Jezu. To się wytnie, spokojnie.
Ja wiem.
No chyba, że będzie za mało minut, to wtedy nie.
Oluj. Ła!
Ale panowie, chodźcie za mną, ja wam pokażę, jak dobrze iść. Chodź, Seba, koło mnie. Czemu ty się, Seba, w ogóle nie odzywasz?
Nie wiem.
Ej, no chodźcie, bo mnie zabije.
Tam za belki, tam za belki, Rocyfie. Tam. Prosto idź. Za belkami chodźmy. Chodź, chodź, chodź. I teraz za belkami chodźcie. No, idziemy. Idziemy, panowie, przez Radom. O, granat obok.
O kurde, kurwa.
Ała. Seba, postaw działko tutaj.
Nie mam. A nie mam.
Nie masz?
A nie mam.
Masz. Dobra, idziemy, niech nas za nami nie idą po prostu, nie? I teraz chodźcie, panowie, za mną. Szybko, panowie!
Ale pomysł miałem dobry jednak.
Tak, pomysł miałeś dobry, tylko trzeba dobrą drogę znaleźć tutaj, wiecie? Sobie działko chyba już zdechło, tak mi się trochę zdaje.
Dobrą stroną pójść.
Nie wiem, pójdę po nie.
Ej, szczerze, jak będziemy teraz wiedzieć, jak iść, to w sumie możemy powtórzyć tę misję. O, granaty. O, amunicję sobie wezmę. Dobra.
Ale idźcie panowie. O nie, weź podnieś tego.
No, ja już umarłem.
Podnieś naszego kolegę ulubionego.
Bot go podniesie, on jest bardziej pomocny niż ktokolwiek inny.
Ła! No i znowu umieram, no nie, no to są jakieś żarty.
Dobra panowie, obym ja doszedł. No nie, padłem!
Bo żart za mną.
Seba, musisz tu przyjść, bo zdechniesz, albo się skamp. Seba, jak zdechnie.
Też zdycham.
Nie.
Bocie, pomóż.
Botek nie podniesie nikogo, to przegrywamy, musimy powtórzyć misję. Był tu helikopter, jestem przy helikopterze totalnie, nie? Podnosi mi bot! Czekaj, podnosi mi bot, czekaj, dojdę tam. Żyję, uciekam panowie. Robię to, robię to.
Dobił mnie.
Nie, paralizator! Skurwa, snajperzy.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, bot nas może... Lecę, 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 panowie.
Mi też pomaga bot jakiś, chyba ktoś mi pomaga.
Jest, panowie, jesteś! Schowam się za kanapą.
A ja coś dostanę, jak jestem w więzieniu?
Tak, dostaniesz całe pieniądze. Seba, dawaj speedrunuj, tylko uważaj na snajperów, bo to... O, dobra, chyba Seba szerif jest.
Dobra, snajper mnie wziął. Chyba że bot mi pomoże.
Jak ci...
Ja po tej misji idę zjeść.
Dobra, ale zajebista misja, nie?
No,
<laughs> Ej, co też...
Ja byłem 3 razy w więzieniu.
dobra, bot mi jeszcze pomoże.
<laughs> No ale jak się nie umie, no to widzisz, jak nie wiadomo gdzie iść, to wiesz, to tak zabawa jest trochę taka, nie? Ale nigdy w Rosji nie byłeś, więc...
Byłem na Białorusi.
<laughs> Nie.
Kurwa, snajper, chowaj się za kamieniem, szybko! Seba, za kamień tutaj! Uuu, udało się!
Co jest? Myślałem, że mnie wywaliło.
Siu.
Uuu, ile dostanie pieniędzy z tego?
O, zimna wojna, hardkorowe rabowanie.
Uuu, ile pieniądzów? Może sobie kupisz Rocy wreszcie lepszą broń albo kamizelkę lepszą.
Jej.
Uuu, 1 005 000 dostaliśmy, o kurwa, 382 dostałem tysięcy. No dobra, w miarę.
Ja też.
Dobra, uuu, czekaj, do lobby się pożegnamy chociaż. A nagle się okaże, że druga część jeszcze tego jest, nie?
Nie, nie denerwuj mnie.
Przytrzymaj spację, Rocy, przytrzymaj spację, Rocy. Ja, level jak mi poleciał. Dobra, nice. O, karty panowie, czekajcie, dostaniemy. Ej, wiecie, że skiny w tej grze można sprzedawać? Ja sprzedałem za 5 zł skiny.
A ja nie miałem takiego drugiego.
O, wszyscy dostali skiny, ja do rewolweru dostałem jakiś fajny skin. O, Seba, jak do tych dwóch karabinków jakiś dostałeś, okej.
Ale do rewolwera ładniejszy jest.
No. O wiele, kurde. Dobra, dziękuję za oglądanie, dzisiaj był ze mną Seba, Rocyf,
Ja.
Elo.
a to był Payday 2!